Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Wtorek, 22 lipca, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale, dziękuję za Wasze subskrypcje oraz komentarze, do których nieprzerwanie bardzo serdecznie zapraszam. No i zaczynamy dzisiaj od granicy zewnętrznej Unii Europejskiej, granicy polsko-białoruskiej. Deutschlandfunk pisze: Bundesinnenminister Dobrindt besucht Grenze zu Belarus, czyli federalny minister spraw wewnętrznych Dobrindt z wizytą na granicy z Białorusią. Tagesschau na ten temat: Differenzen am Grenzzaun. Tagesschau pisze o różnicach przy tym ogrodzeniu granicznym, no i wyjaśnia całą sytuację na granicy zewnętrznej Unii Europejskiej. An der Außengrenze gilt kein Asylrecht mehr. Nie ma prawa do azylu na granicy zewnętrznej. Polska zawiesiła to prawo, bo oczywiście tutaj Białoruś cały czas wysyła ludzi na granicę. Wyjaśniona jest cała sytuacja, mamy 11 tysięcy żołnierzy, mamy system monitoringu, który został tam zainstalowany. Polska zainwestowała 612 milionów euro, pisze Tagesschau. No i Białoruś wysyła nadal ludzi. To są ludzie, którzy nie tylko mają tam szturmować tą granicę, tylko są wyposażani też w narzędzia. Pisze Tagesschau, mają niszczyć ten płot graniczny, a nawet mają atakować polskich pograniczników. Tutaj podany jest przykład strażników, którym niedawno udało się uniknąć szczęśliwie koktajlu Mołotowa <clears throat> rzuconego w ich stronę. Przytoczone są oczywiście liczby i tak dalej, i tak dalej. No i Alexander Dobrindt, minister spraw wewnętrznych, uważa, że jest to wszystko bardzo imponujące. Wielokrotnie wyrażał tu serdeczne podziękowania za ogromny, ogromny wkład Polski w ochronę zewnętrznej granicy Unii Europejskiej. No i powiedział, że EU soll Polen unterstützen. Unia Europejska ma wspierać Polskę. No i tutaj nawet Tagesschau zauważyło, że odbyło się niedawno spotkanie na Zugspitze, najwyższym szczycie Niemiec. No i tam politycy mówili o tym, że Niemcy są w stanie nawet wysłać personel i wysłać drony na tą granicę zewnętrzną Unii Europejskiej, aby Polskę wspierać. A teraz już Niemcy stwierdzają, że jednak to jest sprawa Unii Europejskiej. Z drugiej strony Tagesschau wyjaśnia, że też Tomasz Siemoniak tam miał swoje interesy i przede wszystkim chodziło mu o to, żeby tutaj przekonać Niemców, że kontrole na granicy polsko-niemieckiej, wewnętrznej granicy Unii Europejskiej nie mają teraz sensu, że ludzie stoją godzinami do pracy, że biznes się skarży i tak dalej. Siemoniak mówił na przykład o tym, że strefa Schengen jest jedną z największych wartości Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. Co z tego wynikło? Ano nic. Deutschland wird weiter kontrollieren. Niemcy będą nadal kontrolować. Tak powiedział też Alexander Dobrindt podczas tego spotkania. No i tutaj rzeczywiście jakby nic polska strona w tym sensie nie ugrała, ale Tagesschau tutaj też wykorzystał sposobność do tego, żeby znowuż trochę wkręcić śrubę, czy przykręcić śrubę polskiej stronie. Rechte Gruppen profitieren von Grenzkontrollen. Tagesschau napisało w tym samym artykule, że ugrupowania prawicowe w Polsce korzystają na tych kontrolach granicznych. Opozycyjna partia PiS i ugrupowania prawicowe rozpowszechniają fałszywe informacje, historie o rzekomo tysiącach uchodźców, których Niemcy celowo sprowadzają do Polski, tak napisało Tagesschau. No i też napisało Tagesschau o tym, że to jest taka polityczna reakcja łańcuchowa, przed którą między innymi przestrzegał Donald Tusk. Także taka jest sprawa, jeżeli chodzi o zewnętrzną granicę Unii Europejskiej. Czy co, panowie się spotkali, połazili tam po tych lasach, połazili przy tym całym płocie, no i z tego za dużo dla polskiej strony jakby nie wyniknęło. Pozostając przy granicy jeszcze, gazeta Bild: Polnische Grenzbehörden behaupten, Ukrainer sollen mit LKW-Trick dem Kriegsdienst entkommen. Bild pisze o tym, że polskie służby graniczne twierdzą, iż Ukraińcy za pomocą pewnej sztuczki z prawem jazdy na ciężarówki unikają służby wojskowej, to znaczy polskie służby, Polska Straż Graniczna zauważyła wzrost wykrywanych liczb podrobionych ukraińskich praw jazdy, na samochody ciężarowe. To znaczy chodzi o to, że w wieku poborowym mężczyźni wyrabiają sobie czy kupują takie podrobione prawo jazdy, na podstawie tego prawa jazdy wyjeżdżają z Ukrainy i już nigdy nie wracają. No i ciekawe teraz, jaka jest procedura, co się stanie, czy na przykład strona ukraińska z tym procederem będzie walczyć, słuchajcie. Tagesschau weiter, Pistorius sagt Beteiligung an Patriot-Systemen zu. Tagesschau dalej pisze o tym, że minister obrony tutaj Pistorius deklaruje udział Niemiec w systemie Patriot, to znaczy Niemcy będą kupować od Stanów Zjednoczonych systemy Patriot, które będą wysyłane na Ukrainę, czyli Niemcy je sfinansują. No i tutaj były takie plany, że najpierw Niemcy mieli przekazać swoje systemy, ale się na to nie zgodzili, bo stwierdzili, że mają ich za mało, ale teraz widać, że ten deal jakby dojdzie do skutku prawdopodobnie. Jeżeli chodzi teraz o deale, no to duży deal też mieliśmy w Niemczech. Konzernchefs im Kanzleramt Merz große Gipfelshow. Prasa pisze tutaj o wielkim takim show kanclerza Merza oczywiście. No i tutaj odbyło się spotkanie prezesów dużych koncernów, firm właśnie w urzędzie kanclerskim. Chodzi o 61 firm, które mają zainwestować w Niemczech 631 miliardów euro. To jest taki program, który został nazwany Made for Germany. Chodzi tutaj głównie o projekty infrastrukturalne i zwiększenie inwestycji po to, żeby teraz wyjść z tego takiego kryzysu, w którym Niemcy się od 3 czy to już prawie 4 lat znajdują. Krytycy tego całego systemu, tego całego projektu mówią o tym, że to jest nic nowego, że to już było bardzo długo planowane, tylko teraz Merz wykorzystał sytuację i jakby na nowo to sprzedał opinii publicznej. Co z tego wyniknie, zobaczymy. Z drugiej strony Niemcy mają taką trochę obawę, jeżeli chodzi o Unię Europejską i budżet Unii Europejskiej.
Tutaj chodzi, słuchajcie, Haushaltspläne aus Brüssel, EU-Hammer, Deutschland droht 450 Milliarden Euro Schock. Budżet Brukseli, który ma być zwiększony i co za tym idzie, Niemcy jako największy płatnik netto musieliby zapłacić tu 450 miliardów, sorry, których na razie jakby nie uwzględniają i nie mają. Tu chodzi o budżet Unii Europejskiej na lata 28-34, który ma wynieść aż 2 biliony euro, to jest 800 miliardów euro więcej niż obecny budżet. No i tutaj powodem tego zwiększenia budżetu są po pierwsze wydatki na obronność, a po drugie rozpoczęcie spłat pożyczek z czasu koronawirusa. W weekend, słuchajcie, odbył się tak zwany Sommer Interview z Alice Weidel, czyli tutaj liderką partii AfD. To wszystko działo się w stacji ARD. To jest taki format, który odbywa się na zewnątrz przy Bundestagu, tam w tym całym Regierungsviertel. No i teraz ten format został zakłócony przez grupkę osób protestujących. Proteste gegen Weidel, warum funktionierte die Bannmeile nicht, die Bild-Zeitung. No i między innymi gazeta Bild pisze o tych protestach przeciwko Alice Weidel. Wywiad jest opisywany, który był zagłuszony. Alice Weidel zgodziła się kontynuować ten wywiad pomimo hałasu i tak dalej. No i teraz wszyscy dociekają, jak to jest możliwe, że w tej strefie, która jest taką strefą wyłączoną, trzeba mieć rzeczywiście dużo pozwoleń, żeby móc tam protestować i w ogóle być i tak dalej. Czy teraz ta grupka się tam mogła zebrać, jak to się odbyło. Poza tym tam był autobus, te osoby miały autobus, na którym były zainstalowane głośniki po to, żeby rzeczywiście to, co tam śpiewali i wykrzykiwali, mogło się nieść. No i rzeczywiście, wiecie co, ja sobie ten wywiad obejrzałem, to było żenujące przygotowanie takie techniczne, bo według mnie takie rzeczy daje się wyciszyć. Z drugiej strony też było widać, to była grupka rzeczywiście osób, które się nazywają Omas gegen Rechts, czyli babcie przeciwko prawicy, także możecie sobie wyobrazić, to nie byli, nie wiem, jakaś super zorganizowana grupa, panie sobie po prostu śpiewały. Też stacja ARD tak mało wydawała się być zainteresowana tym, żeby jakoś poprawić jakość tego wywiadu. No i tyle. Teraz AfD chce powtórzenia oczywiście, a ARD, czyli stacji nadawczej, trochę się dostaje, bo rzeczywiście wyglądało to bardzo, bardzo nieprofesjonalnie. Dalsze tematy, słuchajcie. Ehemaliger SPD-Chef Matthias Platzeck verteidigt regelmäßige Russland-Reisen als aktive Diplomatie. W SPD też się dzieje. SPD się nie może jakby oderwać od tego pępowiny jakiejś ruskiej, słuchajcie. Matthias Platzeck, tutaj były lider SPD, broni swoich regularnych wyjazdów do Rosji i mówi, że jest to aktywna polityka. No i co ciekawe, on od rozpoczęcia wojny latał do Moskwy aż 9 razy, spotykał się z różnymi ludźmi, różnymi politykami. Niektóre ze spotkań, jak on sam mówi, były spotkaniami też prywatnymi, także żebyście wiedzieli, jakie jest podejście partii SPD właśnie do Rosji.
Wir haben Jobmarktanalysen, weniger Stellen ausgeschrieben als im vergangenen Jahr. Coraz mniej ogłoszeń o pracę, jeżeli chodzi tutaj o Niemcy, to w porównaniu z rokiem poprzednim. Business Insider między innymi o tym pisze. I też Tagesschau na przykład 60.000 Jobs seit Jahresbeginn abgebaut. No i Tagesschau między innymi pisze o tym, że 60 tysięcy miejsc pracy jest teraz mniej w przemyśle metalowym i elektrycznym. No i tutaj oczywiście związki zawodowe prą i mówią do polityków, że trzeba stworzyć lepsze warunki konkurencyjności. Tutaj głównie chodzi o ceny energii, a jak wiecie, niełatwo jest coś takiego zmienić. No i słuchajcie, jeszcze mamy jedną wiadomość, do której powrócimy jutro. Bild-Zeitung. Polen wollen Bohrplattform bauen, Ölangst in deutschem Urlauberparadies. Gazeta Bild pisze o tym, że Polacy chcą budować platformę wiertniczą. Strach przed tutaj wydobyciem ropy w niemieckim raju dla wczasowiczów. Chodzi o wyspę Uznam, po niemiecku Usedom, gdzie znajduje się, Polska odkryła właśnie złoża ropy. No i teraz polska strona myśli oczywiście, żeby z tych złóż korzystać, a Niemcy już zaczynają się bać i już zaczynają tutaj mówić o tym, dlaczego to jest złe, ale tak jak mówiłem, do tego tematu powrócimy jutro, ponieważ coraz więcej teraz w prasie niemieckiej się na ten temat pisze. Für heute das ist alles. Na dziś to wszystko, słuchajcie. Ich wünsche euch wie immer einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Jak zwykle życzę Wam przyjemnego i pełnego sukcesów dnia. Liebe Grüße, pozdrawiam serdecznie. Tschüss.